Pszczoły wielka tak.
A i tutaj jeszcze na polu z tych samosiejek rozkwitło dwa. Na polu z tych samosiejek dwa rozkwitło. Nie wiem, czy one będą ozdobne, czy one będą jadalne. Ale raczej pewnie ozdobne, bo to były wysypywane te nasiona. Tutaj mamy jednego, a tu mamy pięknego drugiego. O, jest zapylacz. Pomału, pomału wszystkie dalie zaczynają rozkwitać. Trochę na raty wam tutaj dogrywam, ale wiadomo, w jedną całość będzie. Ładnie pracuje, o proszę bardzo. Zbiera sobie ten pyłek. A tutaj kolejna biała. Trzeba uważać, żeby za osę nie złapać przypadkiem, bo by mnie zaraz ugryzła. O i teraz pójdziemy do tego. Lilie rozkwitają kolejne. I taka rozkwitła lilia, ale pachnie. I chyba z tamtej strony taka sama, albo ciut, ciut, ciut ciemniejsza. Zakwitła. Jakby się dotknął tych właśnie w środku tych pałeczek, to zaraz by sobie ręce obrudził. Tak pyli, dużo pyłku i dużo zapylaczy przylatuje. Tam widzę z tyłu też już rozkwitło dwa kwiaty innej. To zaraz pokażę. No i pięknie tutaj się w koło kręcą, jak ja to mówię. Różne owady zapylające. Ta niestety już przekwitła. I zaraz jakoś zechcę wam pokazać. Przejdę. Pewnie tam przejdę bliżej. I tak, tutaj taka w lekkie, w lekkie kropeczki otwiera się. Tam może tamten będzie lepiej widać. Kwiatek otwarty, jeszcze nie otwarty do końca, ale takie fajne kropeczki ma tutaj po sobie. No i masę ma tych pączków.
Tutaj to pokazywałam, ona już prawie przekwita. I tutaj chyba taka sama jak tamta. O, ciężko kamerę odwrócić, żeby wam pokazać. O, byście widzieli. Teraz ja nic nie widzę, mam nadzieję, że wy lepiej to będziecie widzieć. Cudo. Normalnie cudo. Małe cudo. Drugi myśli się też już otwierać. I trzeci. Bardzo, bardzo duże te kwiaty. Tutaj też jeszcze nic nie kwitnie. Nie otworzyła się. Zobaczymy, jaki to kolor będzie. Tu kolejna. Tu jakieś pewnie pomarańcz. Ta też pokażę, co ona potrafi. Ona ma takie fajne tu kuleczki na łodydze. Ja nazywam, że Lilia Żabia, bo takie ma te centki. No centkowana jak tygrys normalnie. Zobaczcie. Już widać na tych. A ta jaka wielka, jaki wielki kwiat. Tutaj mi dalia zakwitła. Miałam chyba trzy tylko dalie z nasion, bardzo późne i o, zakwitła dalia, ale to kwiat potężny. Tej róża się, jak to się mówi, wpierdzieliła. A się buja. I jakie ładne te kwiaty się zapowiadają. Cudny, cudny. Chyba troszkę inny odcień jak tamten. Tutaj jest jedna cynia i tam druga skwitła. Tutaj jeszcze nic nie kwitnie. Oj, oj, oj. No może z bliższa ta cynia. Szarłaty. O, jakie już mają fajne te. Dziwaczek się szykuje do kwitnięcia, zobaczcie. Dziwaczek. Tu kolejna widzę cynia z nasion. Także będzie się działo ciekawie. Tutaj widać, że już inny kolor będzie. Wiśniowy. A to moje te aksamitki oczywiście. I koleusy zakwitły w doniczkach.
Jak coś, to jeszcze Wam będę ten dogrywać. Jak tego filmu jeszcze nie będę montować. Może rozkwitnie ten dziwaczek, to go po prostu dogram po rozkwitnięciu. A te to jak las porosłe. Pięknie się zapowiada, pięknie. No jeszcze trochę tych lili czeka na rozkwit.